Drogi Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za ten dzień, który mi dałeś. Tak jak mówi psalmista, to jest dzień, który uczynił Pan. Będę się cieszyć i radować w nim. Oddaję ten dzień w Twoje ręce, Ojcze. Dziś będę radować się, bo Twoja łaska, pokój i błogosławieństwa ochrony są zawsze ze mną. Ojcze, powołuję się na Twoje słowo, które mówi: z pewnością dobroć i miłosierdzie będą mnie ścigać przez wszystkie dni mojego życia. Pokrywam swoje życie krwią Jezusa, obejmując nią dziś mojego ducha, moją duszę i moje ciało. Proszę o krew Jezusa nad wszystkim w moim życiu. Oddaję Ci wszystko, co mnie martwi. Składam moje lęki, niepokoje i zmartwienia w Twoje ręce. To jest nowy dzień, o Panie, i nie wiem, co on przyniesie. Nie wiem, co mnie czeka, ale jestem pewien, że Ty, wierny Bóg, zatroszczysz się o mnie. Ty poprowadzisz dziś moje kroki drogą pokoju i siły, a moje serce będzie posłuszne Twoim przykazaniom. Uspokój moje emocje. Ojcze, bądź przy mnie przez cały ten dzień. Czuwaj nade mną. Wyślij swoich aniołów, aby mnie chronili. Jezu, Ty jesteś moim odkupicielem. Jesteś dobrym pasterzem, tym, który pozwala mi odpoczywać na zielonych pastwiskach, pasterzem, który prowadzi mnie nad spokojne wody. Wzmocnij moją wiarę i pomóż mi stawić czoła temu dniu z Tobą. Pomóż mi pozostać mocnym w wierze. Ojcze, niech mój umysł będzie dziś jasny. Daj mi jasność myśli, abym podejmował dobre decyzje. Abym się nie zagubił w żadnej dziedzinie, ponieważ Twoje słowo mówi, że Ty nie jesteś autorem zamieszania. Walcz za mnie dzisiaj, Panie. Chroń mnie przed każdą burzą, która mogłaby wzbudzić strach, przed każdym wyzwaniem, które mogłoby przyćmić mój osąd lub próbować wprowadzić zamieszanie, które mi się nie należy, Panie. Pomóż mi, Panie, mieć umysł Chrystusa. Ty nie dałeś mi ducha lęku ani zamieszania, lecz ducha mocy, miłości i zdrowego umysłu. Dziś wybieram skupić swój umysł i serce na Twoim słowie. Proszę, abyś pomógł mi rozmyślać nad Twoim słowem dzień i noc. I dziękuję Ci, że jesteś wierny swojemu słowu. Ojcze, pomóż mi zostawić przeszłość za sobą. Pomóż mi przebaczyć i zacząć od nowa. Pomóż mi ufać Twojemu planowi na dziś, Boże. Pomóż mi zobaczyć nowe początki. Pomóż mi uleczyć ból przeszłości. Pomóż mi zacząć od nowa, bo wiem, że masz dla mnie lepsze plany. Panie, wywyższam Twoje imię, Królu Jezu.
Jesteś kamieniem węgielnym mojego życia. Modlę się, abyś pokazał mi dzisiaj drogę, którą mam iść. Twoje słowo mówi, że wierna miłość Pana nigdy się nie kończy. Twoje miłosierdzie jest nowe, we każdego ranka. Wielka jest Twoja wierność. Dziękuję Ci, Panie, za zwycięstwo nad grzechem i śmiercią. Prowadź moje kroki dziś, Ojcze. Niech krew Jezusa mnie chroni. Nie będę się bać niczego, co napotkam, bo wszystko jest w Twoich rękach. Zapraszam Cię, abyś kroczył ze mną, Panie. Niech Duch Święty mnie prowadzi, prowadzi i przemawia do mnie. Kieruję swoje oczy i uczucia ku niebu. Patrzę na Ciebie, Panie, autora i dokończyciela mojej wiary. Twoje słowo mówi, że utrzymasz mnie w doskonałym pokoju, gdy mój umysł będzie skupiony na Tobie. I dzisiaj przychodzę do Ciebie. Proszę, abyś odnowił mój umysł, gdy rozmyślam nad Twoim słowem. Proszę, abyś przyniósł pokój do mojego serca i umysłu i uciszył wszelkie mylące głosy wroga. Niech nic mnie nie dotknie ani mojej rodziny, bo krew Jezusa Chrystusa stworzy ochronny mur. Nic od wroga, żadna broń uformowana przeciwko mnie nie odniesie sukcesu. Zostawiam wszystko, co nie może pozostać pod krwią Jezusa. Wszelkie stare nawyki, nieczyste myśli lub negatywne osoby. Wybieram pozostać pod ochroną krwi Jezusa Chrystusa i domagam się ochrony, zaopatrzenia i kierunku, które wynikają z tej ochrony. Przychodzę przed Tobą dzisiaj, wiedząc, że wszelka moc jest w Twoich rękach. Wiem i mam pewność, że jesteś Bogiem, który troszczy się o swój lud. I pokładam w Tobie moją ufność. Oddaję Ci każdą sytuację, z którą zmierzę się dzisiaj. Moje życie jest w Twoich rękach. Oddaję Ci każdą relację, każdą myśl. Oddaję Ci każde zmartwienie i niepokój, Ojcze. Zabierz wszystkie wątpliwości, wszystkie lęki, wszystkie smutne emocje. Zabierz wszystko, Panie. I proszę, abyś uwolnił swoją łaskę i miłosierdzie. Proszę, abyś uwolnił swoją moc z nieba, aby mnie prowadzić i kierować. Napełnij mnie swoim Duchem Świętym. Daj mi duchowe oczy, by widzieć, Panie, i uszy, by słyszeć, abym nie wpadł w sidła wroga. Kładę swoje życie u Twoich stóp i składam wszystkie moje pragnienia, ambicje i marzenia przed Tobą. Wszystko, czego pragnę, wszystko, co kocham i uważam za ważne, kładę przed Tobą, Ojcze, i poddaję się, opróżniając się. Proszę, Panie, aby Twój Duch Święty był silny w moim życiu. Proszę, abyś napełnił mnie darami i owocami Twojego Ducha. Witaj, Duchu Święty.
Ty jesteś źródłem miłości, nadziei, radości, pokoju, cierpliwości, dobroci, samokontroli. I Panie, modlę się, aby wszystkie te dary i owoce były widoczne w moim życiu. Panie, wierzę, że nic nie może mnie dziś od Ciebie oddzielić. Naucz mnie wybierać tylko Twoją drogę, aby każdy krok, który postawię, przybliżał mnie do Ciebie. Pomóż mi chodzić w Twoim słowie, a nie w moich uczuciach czy emocjach, jak mówi Księga Psalmów, rozdział 86. Wysłuchaj mnie, Panie, bo jestem słaby i potrzebuję. Wybaw mnie od śmierci, bo jestem wierny Tobie. Wybaw mnie, bo jestem Twoim sługą i ufam Tobie. Ty jesteś moim Bogiem, miej dla mnie miłosierdzie. Nie ma innego Boga jak Ty. Nikt nie uczynił tego, co Ty uczyniłeś. Wszystkie narody, które stworzyłeś, przyjdą i będą się kłaniać przed Tobą. Będą wysławiać Twoją wielkość. Jesteś potężny i czynisz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem. Pomóż mi zachować czyste serce i skupić się na Tobie, Ojcze. Chroń mnie przed moimi własnymi myślami, słowami, pragnieniami i pochopnymi działaniami. Panie, strzeż mnie, abym nie rozpraszał się ani nie zniechęcał przez wroga. Nekam. Ale modlę się, Ojcze, aby Twój Duch Święty mnie wypełnił i prowadził dziś. Dziękuję Ci za wysłuchanie mojej modlitwy. Dziękuję Ci za odpowiedź na moją modlitwę.